Hej kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie w końcu ta recenzja, na którą wiele osób z Was niecierpliwie czekało, a mówię tutaj o tym wosku, który używa się bez pasków fizelinowych. To jest ten wosk firmy Netline, on przychodzi w takim plastikowym słoiczku. Mam nadzieję, że zrozumiecie, że nie chciałam robić recenzji zaledwie po jednej próbie, chciałam go kilka razy wypróbować, no a że nie woskuję się co dwa trzy dni, troszeczkę to trwało, ale teraz moje zdanie już sobie wyrobiłam, więc jeżeli chcecie wiedzieć, co o nim myślę, to oglądajcie dalej. Zapomniałam dokładną cenę tego wosku, sprawdzę to jeszcze i podam Wam ją gdzieś tutaj. W każdym razie jest jego tutaj dwieście pięćdziesiąt mililitrów, data ważności to dwanaście miesięcy od otwarcia. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak on wygląda jeszcze w takim nienaruszonym stanie, to pokazuję to na filmiku zakupowym z mazideł, Zrób sobie krem oraz Allegro. Tam pod koniec tego filmiku pokazuję Wam ten wosk po raz pierwszy. Teraz w trakcie użycia on wygląda już w ten sposób. Oczywiście już troszeczkę <laughs> jest słoiczek zabrudzony, oblepiony, no i trochę go ubyło. On, zanim go podgrzejemy, ma taką twardą, stałą konsystencję. To jest właśnie wosk, który stosuje się na ciepło i możemy go w dwa sposoby podgrzać. W, w obu przypadkach podgrzewamy go oczywiście bez tej nakrętki tutaj, ją musimy najpierw ściągnąć. I albo wsadzamy ten wosk, ten słoiczek do kąpieli wodnej, przy czym naprawdę musimy uważać, żeby woda nie, nie gotowała się za bardzo i w trakcie gotowania, żeby po prostu nie prysnęło tutaj do środka, bo to by ten wosk zepsuło, albo wstawiamy go do mikroweli. I tutaj producent zaleca, żeby go podgrzewać nie dłużej niż dwie minuty. Ja muszę się przyznać, że u mnie to trwało dwa razy tyle, to zależy od waszego sprzętu, musicie to po prostu u siebie wypróbować. Ja po tych dwóch minutach po prostu co dwadzieścia trzydzieści sekund sprawdzałam, czy ten wosk jest już w porządku, czy nie. On, gdy jest już dobrze podgrzany, ma konsystencję takiego płynnego miodu, czyli jest jeszcze dość gęsty, ale na tyle płynny, że można dobrze z nim pracować. Zanim przejdę do plusów i minusów, może powinnam przypomnieć dla tych, którzy może jeszcze nie wiedzą, że ja ten wosk stosuję tylko i wyłącznie do twarzy. Do ciała też go nie polecam, bo uważam, że są o wiele tańsze i wygodniejsze, lepsze rzeczy. Ja właśnie uwielbiam te wkłady z tymi podgrzewaczami, dla mnie nie ma nic lepszego, jeśli chodzi o depilację ciała. Ten wosk właśnie stosuję tylko i wyłącznie do twarzy i tutaj też moja recenzja będzie się oczywiście o to opierała. Więc zacznę może najpierw z minusami. Jego takim pierwszym zdecydowanym minusem jest jego wysoka cena, bo w porównaniu do takich wkładów, te wkłady kosztują jakieś sześć siedem złotych, no to on ma naprawdę bardzo wysoką cenę. Kolejnym minusem jest też to, że trzeba z nim szybko pracować, ponieważ on bardzo szybko stygnie, więc jeżeli macie jakieś większe partie, które chcie, chcielibyście depilować tym woskiem, no uważałabym, że to się nie za bardzo opłaca, ponieważ on gdzieś po dziesięciu minutach robi się zbyt gęsty i trzeba go po prostu ponownie podgrzać, ale na twarzy sprawdza się naprawdę idealnie, ponieważ tutaj to jest właśnie też jego plus, komfort tego stosowania, że można go nałożyć od razu na, na wszystkie partie na twarzy, które chcemy depilować i zanim skończymy nałożyć ostatnią warstwę wosku, już tą pierwszą możemy zrywać, bo on po paru sekundach już zastyga, więc to jest naprawdę plus i możemy ominąć tym samym jego szybkie stygnięcie.
I takim jeszcze jednym minusem, co może być też uważane za plus, jest jego moc, ponieważ on jest delikatniejszy niż te woski tutaj. Ten wosk jest tak mocny, że on, <laughs> niestety zdarzyło mi się to już ze dwa, trzy razy, po prostu oderwał mi kawałek skóry i to <laughs> po pierwsze było bardzo bolesne i goiło się przez długi czas, to było naprawdę straszne. On jest tutaj delikatny, mogę to samo miejsce dwa, trzy razy depilować i on mi skóry na pewno nie zerwie. To jest jego właśnie takim ogromnym plusem, ale może być uważany również za minus, no bo za pierwszym razem być może nie usunie wszystkich włosów. Przechodząc do plusów, to jego zdecydowanym dużym plusem jest komfort stosowania. Po pierwsze, ten wosk się bardzo szybko podgrzewa, bo w zaledwie kilka minut. Te wkłady tutaj potrzebują jakieś dwadzieścia minut. Po drugie, bardzo szybko się go używa, ponieważ tak jak na przykład ja na twarzy mogę nałożyć ten wosk na wszystkie partie, które chcę depilować naraz i od razu po kolei zrywać, więc jest naprawdę, pracuje się z nim bardzo szybko, co również właśnie zwiększa ten komfort w stosowaniu. Również nie potrzebujemy żadnych pasków, co też mi się bardzo podoba, właśnie na tym mi zależało, jeśli chodzi o depilację twarzy. No i następnym plusem jest właśnie jego delikatność, że to samo miejsce możemy de- depilować dwa, trzy razy i on nam skóry naprawdę nie podrażni. Ja wczoraj wieczorem właśnie depilowałam sobie twarz tutaj, te boki i moja skóra, jak widać, jest naprawdę w dobrym stanie, nie jest podrażniona, czerwona. Przy tych wkładach bywało tak, że moja skóra na następny dzień była bardzo delikatna na dotyk, wręcz taka prawie jak opuchnięta. A tutaj nic, mogę spokojnie dotykać się, nie mam ani jakichś kropek, ani nie, te miejsca nie są zaczerwienione. I wczoraj jeszcze zrobiłam taki wyjątek, bo normalnie kładę po takim wosku od razu te błękitne, chłodzące algi Bielendy, które rewelacyjnie wyciszają cerę. Wczoraj specjalnie tego nie zrobiłam, żeby Wam pokazać, jak cera wygląda, gdy pozostawimy ją samej sobie, jak wygląda właśnie na następny dzień po woskowaniu. No i jak widać, moja cera naprawdę jest, ani nie jest czerwona, ani nie ma jakichś, jakichś kropeczek, jakichś krostek, nie jest w żaden sposób podrażniona. Trwało to oczywiście wczoraj wieczorem, gdy robiłam ten wosk, o wiele dłużej, zanim moja cera się uspokoiła, bo po algach już moja cera jest wyciszona, nie jest już taka mocno czerwona, tylko taka delikatnie różowa. A wczoraj, nie kładąc właśnie tych alg, moja cera tak potrzebowała dwóch godzin, żeby dojść do siebie, ale byłam naprawdę zdumiona, bo po tym wosku czasami nawet po algach moja cera <laughs> mimo tego była czerwona, piekąca, wciąż miałam takie nieprzyjemne uczucie. Tutaj tego naprawdę nie ma, więc jestem bardzo zadowolona z tego. Więc podsumowując, tak jak mówiłam, cena, to, że szybko trzeba z nim pracować, są na pewno jakimiś minusami, ale dużymi plusami to naprawdę komfort stosowania i jego delikatność i to, że właśnie szybko się z nim pracuje i bardzo wygodnie. Jeżeli się mnie zapytacie, czy kupię sobie ponownie ten wosk, gdy ten mi się wykończy, no to niestety nie mogę dać Wam odpowiedzi, bo po prostu jej nie znam, bo myślę, że ta ilość tutaj, która mi została, starczy mi spokojnie do końca tego roku, bo tak jak mówiłam, stosuję go tylko i wyłącznie do twarzy i tutaj jest jego jeszcze sporo, a już go kilka razy użyłam.
Więc do końca tego roku będę miała spokój, dopiero po tym czasie będę musiała się zastanowić, co robić dalej. I jeżeli nie znajdę jakiegoś innego wosku, którego będę chciała wypróbować, to myślę, że przy tym zostanę. Bo naprawdę podoba mi się komfort stosowania i jestem gotowa wydać właśnie tyle pieniędzy za ten wosk, bo jest naprawdę delikatny, a skóra twarzy jest, jak wiadomo, <laughs> bardzo, bardzo wrażliwa. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o recenzję. Przejdę teraz do drugiej części filmiku, na której Wam pokażę, jak ten wosk właśnie się stosuje i być może to Wam troszeczkę lepiej pomoże w Waszej decyzji i w wyobraźni o tym wosku, jak ten wosk właśnie się zachowuje na skórze. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie do tej pory i zapraszam na drugą część i żegnam się z Wami. Witam Was serdecznie w drugiej części filmiku. Teraz Wam pokażę, jak ja ten wosk używam na sobie i pokażę Wam to na mojej ręce, bo będzie mi po prostu wygodniej. Nie mam tutaj aktualnie zbyt wiele włosków, bo niedawno sobie depilowałam ręce, ale to co, przypuszczmy, że są. Więc wosk już podgrzałam. Jeszcze co chciałam Wam pokazać, on przychodzi z taką szpatułką, na której mamy napis OK. Dopóki widać to słowo, znaczy, że ten wosk nie jest zbyt gorący. I tak jak mówiłam, on ma teraz taką konsystencję takiego gęstszego, płynnego miodu, więc przypuszczmy, że moje włoski rosną tutaj w tą stronę, czyli do dołu i ten wosk, tak jak inne woski, nakładamy właśnie z kierunkiem włosa, więc nabiorę sobie na szpatułkę troszkę tego włos, wosku i nałożę na skórę cienką warstwą. I teraz nic nie będę edytowała, możecie zobaczyć, jak on szybko zastyga. Już tutaj mogę sobie troszeczkę podhaczyć i ten wosk już jest twardy. I po prostu pod włos zrywamy. I tutaj co też fajne jest właśnie w tym wosku, że nie musimy używać żadnej oliwki, żeby pozbyć się resztek, ponieważ on naprawdę fajnie, fajnie odchodzi od skóry. Pokażę Wam to jeszcze raz, żebyście dobrze mogli zobaczyć. Więc nabieram, nakładam z kierunkiem włosa. No, coś takiego. I już tutaj mogę pomału dotykać. Jest jeszcze delikatnie klejący. Szczególnie w tych grubszych warstwach, ale dobrze jest właśnie zakończyć taką grubszą warstwą, bo wtedy łatwiej możemy ten wosk podważyć i łatwiej możemy go zerwać. Więc tutaj to już mogę zrobić. Go delikatnie podhaczyć. To naprawdę nie boli, nie jest nic, nie ma nic strasznego tutaj. I pod włos jednym ruchem ściągamy. I to by było wszystko. I teraz tylko pozbywamy się resztek. I to tak naprawdę cała zabawa. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Pa!